W kategorii dwa tysiące dwanaście C Light pierwsze miejsce zajęła Zuzanna Wiśniewska, Akademia Talentów Gliwice. Miejsce drugie Liliana Biłko, Orion Łodygowice. Miejsce trzecie Maria Spławska, Krystal Szczecin. O wręczenie nagród poprosimy panią trener Akademii Talentów Gliwice, Dorotę Kor- Kordyk.
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world
Miejsce czwarte Sandra Synowiec, Gracja Ząbkowice Śląskie. Miejsce piąte ex aequo Amelia Trakul, U K S Katowice oraz Nikola Marszałek, Orion Łodygowice. Miejsce szóste ex aequo Zuzanna Rusak, Akademia Talentów Gliwice oraz Zofia Dziewiątkowska, S G A Białystok. Miejsce siódme Lena Kajser. Miejsce ósme, przepraszam, Lena Kajser, Gimart Wrocław. Miejsce ósme Marta Faliszewska, U K S Błękitna Szczecin. Miejsce dziewiąte Maja Szachowska, Gracja Wrocław. Miejsce dziesiąte Tamara, Tamara Mikina, Legion Warszawa. Wielkie gratulacje.
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations.
Zawodniczki prosimy o wstąpienie.